W dzisiejszym materiale przybliżymy sylwetkę rosyjskiego generała Siergieja Surowikina, mianowanego dowódcą inwazji na Ukrainę i zwanego rzeźnikiem z Syrii. Przybliżymy jego służbę wojskową, odpowiemy na pytania, skąd wziął się jego przydomek i czemu Władimir Putin zdecydował, że to właśnie on powinien stać na czele wojsk rosyjskich podczas trwającej wojny w Ukrainie. Zapraszam do dalszego słuchania. Siergiej Władimirowicz Surowikin urodził się 11 października 1966 roku w Nowosybirsku. Późniejszy generał swoją służbę wojskową rozpoczął od ukończenia z wyróżnieniem Wyższej Oficerskiej Szkoły Ogólnowojskowej w Omsku w 1987 roku, trafiając następnie do służby w II Tamańskiej Dywizji Zmechanizowanej Gwardii imienia Michaiła Kalinina. Końcem lat 80. jako dowódca plutonu i oficer Wojska Specjalnego Przeznaczenia Federacji Rosyjskiej, czyli tzw. Specnazu, walczył w Afganistanie. W 1991 został awansowany do stopnia kapitana, obejmując stanowisko dowódcy batalionu. W czasie moskiewskiego puczu w 1991 roku wydał rozkaz rozpędzenia tłumu, który zablokował wjazd do tunelu Czajkowskiego. Dowodzony przez niego pierwszy batalion strzelców zmotoryzowanych z II Dywizji Strzelców Zmotoryzowanych Gwardii jako jeden z nielicznych otworzył ogień do demonstrantów. Jego żołnierze zastrzelili dwóch demonstrantów, trzeciego rozjechały gąsienice bojowego wozu piechoty, ponadto kilka osób zostało rannych. Po upadku puczu Surowikin został za te działania swojego oddziału aresztowany, spędzając 7 miesięcy w areszcie wojskowym. Ostatecznie jednak na polecenie samego Borysa Jelcyna, prezydenta Rosji, został oczyszczony z zarzutów, uwolniony i awansowany na stopień majora. Rok później 25-letni wtedy major Surowikin rozpoczął studia na Akademii Wojskowej imienia Michaiła Frunzego w Moskwie. W czasie studiów był aresztowany i oskarżony o handel bronią, za co wymierzono mu w pierwszej instancji karę roku pozbawienia wolności w zawieszeniu. Po złożeniu apelacji został jednak ponownie uniewinniony. W 1995 roku po ukończeniu akademii został mianowany dowódcą batalionu podczas trwającej w Tadżykistanie wojny domowej. Następnie był kolejno szefem sztabu 92. Pułku Strzelców Zmotoryzowanych, szefem sztabu i dowódcą 149. Pułku Strzelców Zmotoryzowanych Gwardii oraz szefem sztabu 201. Dywizji Strzelców Zmotoryzowanych. W międzyczasie w 1998 roku został awansowany do stopnia pułkownika. W 2002 roku ukończył z wyróżnieniem Wojskową Akademię Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej, obejmując stanowisko dowódcy 34. Symferopolskiej Dywizji Zmechanizowanej. W 2003 roku został awansowany do stopnia generała majora.
W 2004 roku, będąc dowódcą 34. Symferopolskiej Dywizji Zmechanizowanej, zlecił pobicie, oficjalnie za oddalenie się na 30 dni z miejsca służby bez pozwolenia, podwładnego podpułkownika Wiktora Cybizowa, który pracował w sztabie wyborczym kandydata opozycji do Dumy, czyli rosyjskiego parlamentu. W tym samym roku zginął jego zastępca do spraw uzbrojenia dywizji, podpułkownik Andrzej Sztakal. Oficjalnie śmierć uznano za samobójstwo, mimo że zmarły zginął nie ze swojej broni, a z broni adiutanta Surowikina. Śledztwo jednak umorzono, przyjmując, że Sztakal dostał broń od adiutanta dowódcy celem oddania jej do zbrojowni. W 2005 został wyznaczony na stanowisko dowódcy 42. Dywizji Strzelców Zmotoryzowanych, z którą wziął udział w II wojnie czeczeńskiej. Był też szefem sztabu, zastępcą dowódcy, potem dowódcą 20. Armii Gwardii. Następnie został wyznaczony na stanowisko szefa Głównego Zarządu Operacyjnego Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej, potem był szefem sztabu Nadwołżańsko-Uralskiego Okręgu Wojskowego, po czym objął funkcję szefa Sztabu Centralnego Okręgu Wojskowego. W grudniu 2010 roku otrzymał stopień generała porucznika, obejmując stanowisko szefa komisji, która miała zreformować żandarmerię wojskową, ale ostatecznie nie został jej dowódcą. W międzyczasie ukończył Instytut Wojskowy Ministerstwa Obrony, w latach 2013-2017 był dowódcą Wschodniego Okręgu Wojskowego. W grudniu 2013 roku został awansowany na stopień generała pułkownika. 9 czerwca 2017 roku został przedstawiony przedstawicielom mediów jako dowódca rosyjskich sił zbrojnych rozmieszczonych w Syrii. Podobno stanowisko to objął w marcu 2017 roku. We wrześniu 2017 roku Surowikin był cytowany przez rosyjskie media jako prawdopodobny następca Wiktora Bondarewa, który 26 września został zwolniony ze stanowiska dowódcy sił powietrznych. Według raportu opublikowanego przez grupę RBK 2 listopada 2017 roku, w którym cytowano anonimowe źródło w MON, Surowikin został mianowany dowódcą sił powietrzno-kosmicznych, pomimo początkowych obiekcji części z decydentów na Kremlu. Pod koniec listopada 2017 roku rosyjski MON poinformował, że został on mianowany dowódcą sił powietrznych na mocy dekretu prezydenckiego z 22 listopada. Tym samym został pierwszym dowódcą połączonych sił zbrojnych w historii Rosji i Związku Radzieckiego, któremu powierzono dowództwo nad rosyjskimi lub sowieckimi siłami powietrznymi. 28 grudnia został bohaterem Federacji Rosyjskiej za kierowanie grupą sił podczas wojny domowej w Syrii. Pod jego dowództwem osiągnięto istotny punkt zwrotny w walce z syryjską opozycją. Rząd Syrii odzyskał ponad 50% kontroli nad Syrią do końca 2017 roku po serii udanych kampanii wojskowych. Według kilku rosyjskich komentatorów wojskowych to właśnie dzięki Surowikinowi udało się odwrócić losy wojny w Syrii.
W tym miejscu warto przypomnieć, że wojna w Syrii to trwająca od 2011 wojna domowa między siłami wiernymi prezydentowi Basharowi al-Assadowi a zbrojną opozycją. Niemal od początku trwania wojny zaangażowane w jego rozwiązanie były USA oraz Rosja. 30 września 2015 roku rosyjskie siły lotnicze rozpoczęły operację lotniczą na terenie Syrii, wspierając tym samym siły rządowe Bashara al-Assada i biorąc udział w bombardowaniu miasta Aleppo i rozpoczynając swój czynny udział w konflikcie. Oficjalnie z dużym prawdopodobieństwem zaniżone statystyki mówią o 350 tysiącach ofiar śmiertelnych wojny w Syrii, w tym wielu dzieciach oraz co najmniej 13 milionach ludzi, którzy stracili swój dobytek. Organizacja Human Rights Watch wymienia Surowikina w raporcie o zbrodniach w Syrii, wskazując, że może on ponosić odpowiedzialność za naruszenie praw człowieka, ataki na osiedla mieszkalne, infrastrukturę krytyczną, szpitale itd. Ponownie od stycznia do kwietnia 2019 roku Surowikin objął stanowisko dowódcy kontyngentu rosyjskich sił zbrojnych w Syrii. W sumie dowodził grupą sił rosyjskich w Syrii przez ponad rok, czyli dłużej niż jakikolwiek inny oficer piastujący to stanowisko. Przez swoją brutalność podczas tej wojny Surowikinowi został nadany przydomek rzeźnika z Syrii. W 2021 roku Surowikin został awansowany na generała armii. Jako jeden z nielicznych rosyjskich oficerów, który osiągnął taki stopień, niektórzy spekulowali, że może on być ewentualnym następcą Walerego Gierasimowa, szefa sztabu generalnego rosyjskich sił zbrojnych. W czerwcu 2022 roku ujawniono, że został dowódcą Grupy Armii Południe Sił Zbrojnych Rosji w ofensywie południowej Ukrainy. 8 października ogłoszono, że zostanie dowódcą wszystkich sił rosyjskich na Ukrainie, choć oficjalnie siły rosyjskie podczas inwazji na Ukrainę nie miały jednego dowódcy, to nieoficjalnie zastępując generała pułkownika Giennadija Żitko. Podobnie jak inni rosyjscy liderzy jest objęty szeregiem sankcji zarówno przez kraje unijne, jak i Stany Zjednoczone. Oprócz wspomnianego przydomku nadanego podczas syryjskiej wojny domowej, Surowikin znany jest w kremlowskich kręgach jako generał Armagedon. Jak podkreślają eksperci, jego awans na dowódcę wojsk rosyjskich podczas wojny w Ukrainie to oznaka desperacji Władimira Putina, który liczy na brutalność Surowikina. Już po 2 dniach po nominacji, bo 10 października, armia rosyjska rozpoczęła zmasowany atak na obiekty infrastruktury krytycznej, głównie energetycznej, na całym terytorium Ukrainy. Wystrzelono rakiety, które raziły obiekty w Kijowie, Charkowie, Lwowie, Odessie, Tarnopolu, Zaporożu. Rosyjskie rakiety zabiły wielu cywilów, w tym dzieci. W tym materiale to już wszystko. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie. Zostawcie suba i lajka i do usłyszenia w kolejnym filmie.